Jeżeli chodzi o samo płynięcie, no to wiadomo, nie jest mój szczyt formy. Sekunda i 0,2 do życiówki to jest dość sporo. Ale z uwagi na to, że jestem w sezonie, pływam szybciej niż w tym okresie rok temu, no to mam dość duże ambicje, jeżeli chodzi o Fukuokę. Raczej wszystkie trzy, raczej wszystkie trzy. Planuję bardzo dobrze popłynąć. Wiadomo, największe oczekiwania chyba wobec mnie będą na tą 50, co rok temu był medal. W moim sercu jest setka, ale też niesamowicie bym się cieszył z dobrego wyniku na 200 metrów, ponieważ mam chyba największy szacunek do tego dystansu i wiem, jaki jest ciężki do zrobienia. Na pewno no, jest to pierwsza okazja do zrobienia minimów na igrzyska. Jeżeli chodzi o czasy kwalifikacyjne, no to pływam już dość sporo, szybciej od nich. No i mam nadzieję, że je zrobię. No i co? No i mam nadzieję, że nikt szybciej nie popłynie ode mnie przez następny rok. Albo przynajmniej dwie osoby szybciej nie popłyną, żebym miał już ten spokój w głowie. Trenuję wciąż z moim trenerem, Pawłem Wołkowem i trenerem Łukaszem Trzaskomą. Ufam im w 100%, jesteśmy świadomi tego, co się dzieje. W założeniach według mnie jest bardzo dobrze. Tak jak już powiedziałem, pływam szybciej niż w tym okresie rok temu, czyli możliwe, że będę jeszcze szybciej pływać później. Cieszę się też, że wiem, mam świadomość swojego ciała i wiem, jak pływam. Nie jestem zawiedziony, ani nie jestem, znaczy jestem w 100% zadowolony. Też podchodzę do tego z chłodną głową. Więc sądzę, że treningowo jestem bardzo zadowolony i właśnie tak fajnie przygotowany.